Szkoły Mistrzostwa Sportowego z Łodzi. Zapraszamy po odbiór medali, dyplomów i pucharu. Jeszcze raz gratulujemy drużynie SMS Łódź zwycięstwa i obrony tytułu. Dziękujemy bardzo wszystkim Wam za przybycie, za przyjęcie zaproszenia. Życzymy Wam, żebyście mieli teraz szybki i udany powrót do domu. Wielu sukcesów sportowych i do zobaczenia na kolejnych turniejach.